Więcej wstawek z Jasperem Okok. Zadanie wykonane. A dzisiaj robimy 15 sezonów Manchesterem United. Wiem, nagrywał tu Dawczo, Jacob, no ja też. Nie widzę żadnej przeszkody. No i mamy pierwszy sezon. Harry Kane doszedł do Manchesteru United. Taremi, po co? Chukwueze na prawą pomoc. Zidane, nie wiem, czy on tu był. Parejo, 85 overalla. Tielemans, 85 to już jest naprawdę potężne wzmocnienie. Dishon, prawie jak Kurwiszon.
Bardzo śmieszne!
Danilo, potężny transfer, a na bramce Witek, Radek Witek, ale on chyba był. No i nic więcej tu się nie działo. Takim ustawieniem według FIFA gra Manchester United w tym sezonie, a jakie wyniki osiągnęli? Czwarte miejsce w Premier League, West Ham na drugim, bardzo wysoko. W FA Cup przegrali w czwartej rundzie z Manchesterem City 1-0. Carabao Cup półfinale też z Manchesterem City. Co to robi Sheffield Wednesday w ogóle? I prawie doszli do finału, to ciekawe. A w Lidze Mistrzów? A, przepraszam, <laughs> oni nie grali. Naprawdę nie zrobiłem tego specjalnie. A w Lidze Europy doszli do półfinału i przegrali z Benficą, która wygrała całą Ligę Europy, więc no ładnie. Drugi sezon, Marvin jakiś, 72 overalla, po co? Mikel Merino, 85 overalla, doszedł do Manchester United, to akurat dobre wzmocnienie, tak mi się wydaje. Theo Hernandez, to jest wzmocnienie, 89 overalla na lewej obronie, przyda się. No i De Vrij, 84 overalla, obrona naprawdę mega się wzmocniła, a bramka? Nie, ale Radek Witek jest, no i kozacko. I tak wygląda ustawienie Manchesteru United na ten sezon. Dziwne, że Hernandez tutaj nie jest w pierwszym składzie, no dziwne. A, zapomniałem, tak zeps. Trenerem United jest trener najbardziej związany z tym klubem, czyli Fornalik. Tak, Fornalik. No i Premier League ponownie nie udało się wygrać, Manchester United na trzecim miejscu. W FA Cup znowu słabo, czwarta runda, chyba jak ostatnio. Przegrali tym razem z Liverpoolem 2-1, ale za to w Carabao Cup Rochdale było w półfinale, ale niestety odpadli. No i tak samo jak Rochdale, Manchester United też odpadł w półfinale z Manchesterem City, więc znowu nic nie wygrali. Chyba że w Lidze Mistrzów, jeżeli tam grali, bo nie jestem pewien. Grali w Lidze Mistrzów, ale czy warto to komentować? Lech Poznań miał 4 punkty, ale Manchester United nie wyszedł z tej grupy, a nie była mocna aż tak. Grali w Lidze Europy jeszcze i z Kopenhagą przejebali. Ja pierdolę, co jest? To jest straszne akurat. Trzeci sezon, doszedł do nich Iker Bravo. Nie wiem, kim on ten człowiek jest. Tego nie było. Nie wiem, kto to. O, to jest ciekawy zawodnik. Tel, 74 overalla, ale z tego co wiem, to on naprawdę fajnie się rozwija. No jeszcze tego nie widać, ale dajcie mu czas, nie hejtujcie go. O, Bruno Guimaraes, 87 overalla. Nawet nie wiedziałem, że on tak się rozwija. Pedri, uuu, to jest wzmocnienie. Wartość 157 milionów. No nie stać mnie na niego. Nawet po tylu współpraca, serio. Dawid Alaba przyszedł, 86 overalla, więc to jest wzmocnienie. Peter Freeman, 72 overalla. Może kiedyś będzie w pierwszym składzie. On ładnie się rozwija, 79 overalla. Matsima, 75 overalla. Nie wiem, dlaczego go kupili, ale jest w tym składzie. No i nikogo więcej nie ma. No i na bramce nic się nie zmieniło. Dalej De Gea, Henderson i Witek. Ważna część zespołu, pamiętajcie. I to jest pojebane. Dalej Hernandez nie gra w pierwszym składzie Manchester United. Alaby też nie ma. Czemu Parejo jest kapitanem i czemu Light gra w pierwszym składzie? Muszę zobaczyć, czy nie mają przypadkiem lepszego prawego obrońcy, bo nie pamiętam. Dobra, nie mają lepszego. To nieważne. Premier League na pewno nie wygrywa Manchester United, są na trzecim miejscu. Świetnie sobie radzą. O, w FA Cup wygrywa właśnie Manchester United z Burnley w finale 3-1. Gratulacje.
Dziękuję.
I ponownie sukces. Wygrywają też Carabao Cup z Manchesterem City. No i może jeszcze do tego jakaś Liga Mistrzów? Kto wie? No niestety ja nie wiem, bo odpadli w 1/8 z Milanem 5-2. No ale chociaż lepiej niż rok temu. Widzę plusy w tym wszystkim. Czwarty sezon. Elanga 82 overalla już. Antony 88. Lukaku powrócił do Manchesteru United. Na chuj. Już Pedri 92 overalla. Schlager w szoku. No i Schlager przyszedł do Manchesteru United 84 overalla. Estupinian przyszedł na lewą obronę. Możliwe, że Hernandez odszedł. A nie, jest, to na chuj on. Matip, ale kontrowersyjny transfer. Były zawodnik Liverpoolu przychodzi do Manchester United. Miranda na lewą obronę. Po co oni wzmacniają tak lewą obronę? A prawą? Nie pomyśleli o tym. Upamecano przychodzi, 87 oceny. A jest ten prawy obrońca, to tak fajnie leciał? A, sprzedali go. Czy oni mają prawego obrońcę? A, Dedic? A, tylko Dedic. No i tu nic się nie zmieniło. I tutaj mamy skład Czerwonych Diabłów. W końcu Hernandez gra w pierwszym składzie. Dedic, bo nie mają nikogo lepszego. Alaba też wszedł do pierwszego składu. A czy były osiągnięcia? Jeżeli piąte miejsce w Premier League jest osiągnięciem, to były osiągnięcia. W FA Cup nie udało się obronić tytułu. Przegrali w czwartej rundzie ze South. A nie, wygrali. A tu przegrali z Liverpoolem w piątej rundzie. Sorry za błąd. A w Carabao Cup United odpada typowo z Manchesterem City w czwartej rundzie. Zawsze z nim przegrywają. Czy ja muszę to komentować? Znowu United nie wychodzi z grupy. Byli tylko lepsi od Malmo. Wow. A w Lidze Europy doszli do finału, ale tutaj przegrali z Wolfsburgiem 2-0, więc było blisko, żeby wygrać jakiś europejski puchar. Wyszło jak zawsze. Piąty sezon. Rodrigo przyszedł 88 overalla. A ile Marvin ma? 77. No i na chuj on był. Świeżynką w środku pola jest Florentino, 85 overalla. No ciekawy zawodnik. No i nic więcej. Bitshiabu, 73 overalla. No był bardzo potrzebny w tym składzie. Dedic się okazało, że ma 79. Słabo dosyć. Marquinhos przyszedł 90 overalla. No to będzie na pewno podstawowy obrońca. I na bramce nic się nie zmieniło znowu. No Witek, mam nadzieję, że kiedyś będzie pierwszym bramkarzem Manchesteru United. Jestem wielkim fanem. Tutaj mamy skład, w sumie chyba bez zaskoczeń. A nie, czemu jest Iqbal i Galbraith? Przecież mieliśmy dużo lepszych pomocników. Co tu się stało? Jestem trochę confused, bo nie można było powiedzieć po polsku. No nie. O! Premier League wygrywa w końcu Manchester United, więc w końcu udało się zdobyć te trofeum po 5 sezonach. To i tak nieźle. W FA Cup to już się ośmieszyli. Przegrali z Ipswich Town 3-2 w piątej rundzie Carabao Cup. A w ćwierćfinale przegrali jeszcze z Brentford, więc te puchary im nie poszły, ale może w Europie poszło. Ale nie wiem, czy oni w Lidze Mistrzów grali. Nie grali, ale wygrali Ligę Europy, pokonując Juventus w finale. Troszkę mi w serduszku zakuło.
Tabletkę od serca masz?
Więc mamy pierwszy europejski puchar, szkoda, że to nie jest Liga Mistrzów, ale zawsze coś. Szósty sezon. Garnacho ma 82, Antony 88, João Pedro przyszedł napastnik 84 overalla, Tel fajnie się rozwija, tak jak mówiłem, 81 overalla, jeszcze coś z niego będzie, zobaczycie. A to tyle. Pomocy, no nie wiem, ostatnio grał on i on w pierwszym składzie. A nikogo też nie kupili. A w obronie kupili zawodnika Arsenalu, Benjamina White'a, 86 oceny. Tutaj jeszcze Wijnald, nie pamiętam gdzie on gra, gdzieś w Holandii, 83 oceny.
A mają tego prawego obrońcę? No dalej Dediciem grają. Ciekawy koncept. O, na bramce jak się pozmieniało. Nie ma już żadnych bramkarzy tamtych. Jest Meret, 82 overalla i Van de Ford, 84. On gra w Gent? Gent? W Belgii gdzie? Nie, no to jest chore. No czemu znowu Iqbal i Galbraith jest w pierwszym składzie? Kurwa, co robi Pedri na bramce? Czy kogoś pojebało? Dobra, już nie chcę mi się na to patrzeć, <laughs> nawet serio. Ciekawe, czy z Pedrim wygrali ligę? Pewnie tak. Nie, drugie miejsce, więc tak bardzo dobrze im poszło. Manchester City zgarnia te trofeum. Ogólnie w FA Cup odpali w półfinale z Brighton, a w ćwierćfinale Carabao Cup Manchester United się pożegnał, tutaj przegrali z Arsenalem 2-1. No i jeszcze Liga Mistrzów, jeżeli tam byli. A teraz na pewno. No byli, ale czy się opłacało, żeby oni tutaj byli? Znowu nie wychodzą z grupy. Ja pierdolę. Lech Poznań w 1/8. Przegrali, ale doszli naprawdę daleko. A United odpadło w rundzie wstępnej z Napoli. No to z Napoli jeszcze okej, a i tak dziwny. Siódmy sezon. Jest jakiś Caprera, lewy skrzydłowy, Argentyńczyk. No może coś z niego być. Harry Kane już słaby. No i tyle w sumie. Pomocy. Pedri bramkarz, nie wiem czemu go tutaj pokazują. Ale sprzedali tych, co grali w pierwszym składzie. Zidana, kogoś tam jeszcze. Ale nikogo nie kupili. Ale może ktoś z nich pogra. Jak ten Savage będzie grał, to robię 60 na butle. W obronie Eduardo Castro, 84 overalla, 24 lata, prawa obrona. W końcu jakiś porządny prawy obrońca. A Dedicia nie ma. Sprzedali go. Ale kurwy. No i Christensen doszedł do Manchester United, też na prawą obronę. No i na bramce tak samo jak ostatnio. A jak znowu będzie Pedri na bramce, to ja nie wiem, o co tu chodzi. Jakby ktoś kiedyś pytał, jaki jest mój ulubiony bramkarz, to właśnie Pedri. Czemu on tam ciągle gra? Ale pomoc w końcu się zmieniła i jest Sorrentino i Guimarães. Napad ciągle się nie zmienia. A kim jest ten Bernard? Czekaj, aż muszę to zobaczyć. A ten Bernard! Czemu on gra tam? No i ponownie nie udało się wygrać Premier League. Są na trzecim miejscu, 70 punktów. No do mistrza im trochę brakowało jednak. Aż 18 punktów. No to nawet nie trochę. W FA Cup podobna sytuacja jak prawie co roku. Piąta runda i Manchester City wygrywa z Manchesterem United. No i tutaj identycznie. Ćwierćfinał, no i Manchester City pokonuje Manchester United, tutaj tym razem po karnych. Wow! Jestem w szoku. United było w finale z PSG, ale niestety przegrali 2-1. No ale i tak zaskoczyli, że praktycznie zawsze nie wychodzą z grupy, a tutaj nagle walczyli o zwycięstwo. Pedri na bramce, to było to. Świetnie to wymyślił trener. Ósmy sezon. Nową twarzą jest napastnik De Ketelaere z Milanu, 88 overalla. Mamy też byłego zawodnika Liverpoolu, Darwin Núñez, 89 oceny. No dwóch potężnych napastników. Nie wiem po co, jak grają formacją z jednym, ale zobaczymy, co wymyślą. Capral, SPD z Brazylii, 83 oceny, to już naprawdę bardzo dużo. Kurde, jakie wzmocnienie ty. Mamy też Ricciego, 85 oceny, też świetny środkowy pomocnik. Farella, 86 oceny. W tym środku pola sporo się pozmieniało. Savage dalej jest, ale odeszło też kilku zawodników. Florentino, Guimarães, tam ktoś jeszcze. W obronie Colwill wygląda jak zawodnik Chelsea, ale no nie kojarzę tego zawodnika w ogóle. 84 oceny. Oj, na bramce nie ma teraz Mereta, jest Moro, 80 oceny. No i tak wygląda pierwszy skład Manchesteru United. Pedri na bramce już nikogo nie dziwi. Przywykliśmy. Bernard dalej na prawej obronie. Nie wiem czemu. Napad <laughs> ciągle ten sam. Tu nic się w ogóle nie zmienia. No ale w pomocy się pojawił Ritchie, Cabral, no i na obronie Colwill. Premier League. Mamy taką tabelę, gdzie Manchester United jest na drugim miejscu ponownie. Znowu nie wygrywają ligi. Tylko raz póki co się udało. W ogóle jeżeli chodzi o trofea, to jest ciężko. No Fornalik w szoku. No to jest już trochę przesada. W FA Cup odpadli w trzeciej rundzie Southampton. Arsenal z West Bromem. To chociaż nie są w tym sami. No a w Carabao Cup odpadli ze swoim ulubionym przeciwnikiem Manchesterem City 2-0. Ale ich tyrają. To jest znęcanie. Czy ktoś dzwoni na policję? O! Wyszli z grupy w Lidze Mistrzów. No dobra. I pokonali Manchester City w końcu. W ćwierćfinale. W półfinale przegrali z Juventusem. Słabiutko. A finał wygrywa Bayern Leverkusen jak coś, więc Juventus znowu przegrywa. No kurwa. Dziewiąty sezon. No w napadzie nic się nie zmieniło. A nie! Harry'ego Kane'a nie ma. W pomocy jest jakiś Ladislav Krejci. 84 oceny. No utalentowany zawodnik. Znaczy kiedyś był utalentowany. Mocni ci pomocnicy, wszyscy na poziomie. W obronie Dardai 82 overalla. Nie brzmi jak Niemiec, ale nie wnikam. Mamy też Fresneda 81 overalla. Junior Hernandez nie wygląda na juniora, ale 80 oceny. Jest Marquinhos dalej, no i na bramce nic się nie zmieniło. Ale pewnie na bramce będzie Pedri, bo jakby inaczej. A jak? Ogólnie za dużo się nie pozmieniało, jak tak patrzę. Nunes wszedł do pierwszego składu, ale ktoś za Harry'ego Kane'a musiał. Premier League ponownie nie wygrywa United. Manchester City znowu został zwycięzcą. Chyba wygrywają najczęściej. No znowu sporo brakowało. W końcu coś się zmieniło. FA Cup wygrywa Manchester United. Pokonują Manchester City. W końcu się zemścili. Udało się. A Carabao Cup? No nie udało się. Odpadli w trzeciej rundzie, chyba tak samo jak ostatnio. Przegrali tutaj z Tottenhamem po karnych. A czy mamy upragniony puchar? Niestety nie. Bayer Leverkusen pokonuje Manchester United w ćwierćfinale 5-1. To jest tym Bayerem Leverkusen, bo oni serio bardzo dobrze sobie radzą, co mnie dziwi. Mamy 10. sezon, no i w napadzie oprócz sprzedaży zawodników to nic się nie zmieniło, ale Antony i Sancho to są już legendy tego klubu, już tyle tutaj siedzą, chyba najdłużej. No nic tu się nie zmieniło. W obronie Bernard odszedł, w końcu. Ile można było na niego patrzeć? Gabriel przyszedł z Arsenalu, 86 oceny. I tutaj jeszcze Schlotterbeck, Beck, 88 oceny, więc też fajne wzmocnienie, na środek obrony na pewno się przyda. No i Tomiyasu, 84 oceny na prawą obronę, chyba jedyny prawy obrońca. A jeszcze jest Fresend, no dobra. A na bramce to samo. Pedri na bramce, Schlotterbeck, Beck na środku obrony, Krejci na środku obrony, a to nie był pomocnik? Co on tu kurwa robi? Fresenda został nowym prawym obrońcą, no i w napadzie nic się nie zmieniło. No i opłaciło się nie robić wielkich zmian, bo wygrali ligę. To jest ciekawe w sumie. W piątym sezonie wygrali Premier League i w 10. Co 5 sezonów wygrywają Premier League. To jest jakiś schemat? W FA Cup odpadli w szóstej rundzie z Liverpoolem po karnych 4-3. W Carabao Cup niestety odpadli w czwartej rundzie z Leeds United, a w Lidze Mistrzów no nie udało się wygrać, ponieważ PSG ich pokonało w ćwierćfinale. No szkoda trochę. 11. sezon. Ponownie nic się nie zmieniło w napadzie, te same twarze. W pomocy jest jakiś Fournier, 86 oceny. To dużo. Ej, faktycznie Krejci jest SPD.
Czemu on gra na ESO? W obronie Hernandez już ma tylko 82 overalla. Tutaj jakiś Marcelin, 80 oceny. Manu Sanchez przyszedł, 82 oceny, ale wiekowy zawodnik. A tu wszyscy ile mają lat. No i na bramce nic ponownie, ale pewnie tam Pedri siedzi, bo kurwa czemu nie. No i w składzie jedyne co się zmieniło to Tomiyasu na prawej obronie, Farella wszedł do pierwszego składu, no i tak naprawdę nic więcej. Po raz pierwszy United wygrywa dwa razy pod rząd Premier League, 73 punkty, znowu 3 punkty więcej niż City. W FA Cup Manchester United przegrywa w finale z Manchesterem City, więc tutaj akurat nie byli tym lepszym zespołem. Za to w Carabao Cup przegrali z Liverpoolem w czwartej rundzie, a w Lidze Mistrzów znowu w 1/8 odpadli z Napoli tym razem 3-2. No i 12 sezon. No napad totalnie się nie zmienia od kilku sezonów, nawet overale chyba nie. No teraz lecą w dół. Pomocy coś się wykruszyło. Ty, ale nie wiem kto w sumie. Tutaj Carvajal, Sapier, 81 overalla, nowy zawodnik. Poza tym nikogo nowego nie mamy. Przyszedł Bella Kiss, 86 overalla, to są Węgry, nie? Czy ja nie pomyliłem? Chyba nie pomyliłem. Czy mogą w końcu wyjebać tego Pedriego z bramki? Gabriel wszedł na środek obrony i Castro na prawą. O, i Tielemans został kapitanem. Ale tyle tutaj już gra, że no zasługuje raczej. No i trzeci raz pod rząd nie udało się wygrać Premier League. Manchester City tym razem zgarnia. No 10 punktów różnicy, więc raczej zasłużyli. W FA Cup niestety odpadli w szóstej rundzie z Wolverhampton 3-1, więc to słabo im poszło bardzo. Ale za to Carabao Cup udało się wygrać z Blackburn Rovers w finale, więc zespół z Championship. O kurde, to się wydarzyło. Odpadliśmy kurwa w grupie. W takiej grupie. Wróciły stare czasy. Ale chociaż w Lidze Europy byliśmy w finale, ale odpadliśmy z Barceloną 2-0. Nie wiem, co tu robiła Barcelona po pierwsze. A nie wiem, to może aż takie dziwne nie jest, jak sobie tak pomyślę. Teraz mamy 13 sezon. Myślałem, że 14. Pomyłka. No napad już od kilku lat się nie zmienia. Dziwne, że De Ketelaere nie jest w pierwszym składzie, jak jest lepszy niż Nunes. Dziwne. W pomocy też się nic nie zmieniło. A w obronie George Graf 75 overalla. Potężne wzmocnienie. Sepulveda 79 overalla. Urugwajczyk. Też nie jakiś super. Martin Vidic, ale jest podobny do tego środkowego pomocnika z Czech, który kiedyś tutaj grał. Bez kitu. No ale ten Manchester United się osłabia. No i na bramce został tylko Kiss. No i tak wygląda aktualnie skład. Carvajal na prawej obronie. Hernandez też chyba już ma status legendy. No chyba nie ma wątpliwości. Ostatnie sezony były naprawdę udane, ale teraz sprzedali zawodników, nikogo nie pozyskali mocnego. No i są wyniki tego. Czwarte miejsce tylko, 69 punktów. Do Tottenhamu pierwszego bardzo dużo im brakowało. W FA Cup przegrali z Brighton 3-0, dostali ostro w ciry. A Carabao Cup ponownie wygrywają z MK Dons w finale. Nie wiem, co oni tu robili. Oni chyba są z trzeciej ligi angielskiej. Dziwny widok. No i kochana Liga Mistrzów. Wyszli chociaż z grupy, ale odpadli od razu w 1/8 z Interem 3-1. I co jest dziwne, Bayer Leverkusen wygrał Ligę Mistrzów. Oni chyba trzeci raz w tym odcinku ją wygrywają. I mamy końcówkę, 14 sezon, no i w końcu nowe transfery. Albert, 62 overalla. Nie takich transferów się spodziewałem. Kaja, 65. No i nic więcej, rozumiecie? No naprawdę coraz gorzej to wygląda. Pomocy może. Lefe Fre, 77 overalla. To na pewno jest regen Tutaj jakiś Schmitz, 80 oceny, no ale kurde, to jest za mało w sumie. Na prawą obronę przyszedł Dest, 82 overalla, aż byłem w szoku, że on jeszcze gra. Martin Martin, tak się nazywa, 87 oceny, lewy obrońca, 20 lat. No i tutaj Hedl przyszedł jako rezerwowy bramkarz, bo ma 79 oceny i Kiss jest lepszy. A i tak Pedri na bramce. Na środek pomocy przyszedł Lefebvre, De Ketelaere w końcu w pierwszym składzie po tylu latach. Fournier na lewej obronie, no i Dest na prawej obronie. Jakichś wielkich zmian nie ma, ale według mnie zespół potężnie się osłabił. No i tak mieli drugie miejsce w Premier League, więc no co ja pierdolę. W FA Cup nie bez powodu pokazuję wam trzecią rundę i remis z Blackburn Rovers, bo w powtórkowym meczu przegrali po karnych. Nie wiem, czy to nie jest najgorszy sezon United, bo tutaj odpadli w trzeciej rundzie z Stockport 2-1. Aż strach patrzeć, co się działo w Lidze Mistrzów, ale tu było naprawdę bardzo dobrze, bo doszli do półfinału, przegrali z Manchesterem City, no ale i tak dalej nie udało się wygrać tego upragnionego pucharu, a mamy na to jeszcze ostatni sezon. No i w tym momencie mamy 15 sezon. Zobaczmy ostateczny skład. Antony 76 overalla, Sacha Aubert, no nie najlepszy zawodnik, De Ketelaere został 82, Enrique 75, no raczej się nie przyda. Tutaj ciekawy zawodnik, Ilias z Barcelony, tak wygląda, 83 oceny, Sancho pozostał, 77 oceny, Kaja 65. Tutaj Capral 90 oceny, potężny środkowy pomocnik, Fournier 89, Orellana średni, ale nowy zawodnik, Lefebvre 79, Pedri został, podstawowy bramkarz od 10 sezonów, Schmitz 82, Varela 85, ej, fajny ten Varela, Sommer 81, to chyba pierwszy lewy pomocnik w ogóle. W obronie Dest 78, Dragusin 83, nowa twarz w tym zespole, Martin Martin 89 overalla, Graf 78, Moreu, nowy zawodnik 79, Ramirez 84 overalla, 19 lat, no z niego będą ludzie, Schlotterbeck 82 i Rivero 82. No i na bramce Hedl 79 i Kiss 86. No i ostateczny skład wygląda w ten sposób. Ramirez wszedł na SO, tyle. W ogóle ten zespół United ma chyba jednego Anglika w całym zespole. Niezły angielski zespół. Premier League nie udało się wygrać niestety. Udało się wygrać w tym odcinku tylko 3 razy z 15 sezonów. No, średnio. FA Cup nie wygrali. Piąta runda, przegrali tutaj z Evertonem 3-2, a w Carabao Cup odpadli z Tranmere Rovers. Pokarny. Ja wiem, jak bardzo dobry jest ten zespół, dlatego mnie zupełnie to nie dziwi. Zupełnie. I ostatnia szansa na europejski puchar, a raczej na Ligę Mistrzów. Z grupy udało się wyjść w 1/8. Zmierzyli się z Interem i przegrali. To zajebiście. Nawet Austria przeszła dalej niż Manchester United. Napiszcie, który sezon był najlepszy, który najgorszy. No i mówi do was SkyDoom, więc na razie, cześć i czołem. Po!